Jak zapewne się domyślacie, żeby stuningować tacę, musimy mieć najpierw tacę, taką najzwyklejszą na świecie do stuningowania. U mnie jest to taca drewniana. Została zeszlifowana i prezentuje się świetnie. Do tego potrzebujecie też lustra. To jest lustro przycięte na wymiar. Będziemy też potrzebować takich oto pięknych gałeczek. Klej to może być też dwustronka oraz wiertarka. Najpierw sobie ją projektuję w głowie. <laughs> Na spodzie będzie lustro, a tutaj chcę przyczepić gałki, żeby można ją było tak od góry podnosić. Muszę więc wykonać otwory. Pierwszy etap wykonany, można tacę podnieść za piękne kryształowe gałki. Teraz zaczynamy klejenie. No dobra. I co? Parę minut i gotowe. Dlaczego tam jest w ogóle lustro? No bo ładniej wyglądają na takiej tacy rzeczy. Wyobraźcie sobie Marcina, który przynosi śniadanie na takiej tacy.
No nie, sorry.
Drodzy mężczyźni, każda kobieta będzie dla was miła przez cały dzień, jak dostanie śniadanie do łóżka.
Przecież to się kruszy w te bambetle, no bez sensu.
Tak wygląda perfekcyjnie przygotowana taca ze śniadaniem. Myślę, że nawet Gosia Rozenek by się ze mną zgodziła.